Choroby tętnicze, szczególnie obwodowa choroba tętnic, należą do najdroższych pozycji kosztowych w systemie opieki zdrowotnej. Ich częstość występowania wysoka i ma tendencję wzrostową. Przerywana terapia próżniowa z procedurą Vacumed powoduje nieinwazyjny, pasywny trening naczyń. Badanie wykazało, że poprawia dystans chodu o ponad osiemdziesiąt procent w porównaniu ze standardowym treningiem chodu. Vacumed redukuje ból przy obciążeniu, ból przewlekły lub nocne skurcze. Procedura jest również wskazana przy zespole niespokojnych nóg. W przypadku zgorzeli i krytycznej niedokrwistości procedura Vacumed prowadzi do szybkiej rewaskularyzacji. To samo dotyczy owrzodzeń cukrzycowych. Urządzenie Vacumed jest łatwe w obsłudze. Nie wymaga personelu i posiada automatyczne programy leczenia dla każdego stopnia zaawansowania choroby. Vacumed naprzemiennie aplikuje podciśnienie i nadciśnienie na dolną połowę ciała dodatkowo. Nomenklatura przerywana terapia próżniowa, w skrócie I V T, jest stosowana w leczeniu. W ten sposób naczynia krwionośne i limfatyczne są rytmicznie rozszerzane i kompresowane. Ponadto działają siły ścinające, które stymulują zarówno śródbłonek, jak i neurony. To optymalizuje krążenie i zaopatrzenie w tlen, co jest natychmiast mierzalne. Ze względu na siły ścinające dochodzi do tworzenia nowych naczyń włosowatych i kolateralnych, a już uszkodzona tkanka jest rewaskularyzowana. Dodatkowo prowokowane jest uwalnianie N O. Zakres zastosowania Vacumed obejmuje wszystkie stadia obwodowej choroby tętnic. Bóle wysiłkowe są znacznie zmniejszane po kilku zastosowaniach, a jakość życia pacjentów poprawia się. W ten sposób możliwe powikłania są również zapobiegane na czas. Badania pokazują, że w przypadku krytycznej niedokrwistości lub zespołu stopy cukrzycowej dzięki procedurze Vacumed już bardzo wcześnie dochodzi do widocznej i mierzalnej granulacji. W ten sposób można uniknąć amputacji. Procedura Vacumed została pierwotnie opracowana dla załogowych lotów kosmicznych. Unika komplikacji ortostatycznych, które w warunkach nieważkości w kosmosie powstają z powodu niewystarczającego odruchu baroreceptorów. Vacumed jest międzynarodowo opatentowany. Jest to certyfikowany wyrób medyczny i wyprodukowane w Niemczech. Więcej informacji można znaleźć na stronie w w w kropka vacumed kropka d e, dodatkowe.